Kurwa.
Jak się włącza nagrywanie?
A, tu. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym pamiętniku z
Wakacji.
Straty czasu. O, no właśnie tak. Życzę smacznego i kurwa ten. Siema. Peace. A nie to. Peace.
No, weźcie coś odpierdolcie. Ja pierdolę, chłop ma białego Discorda, chłop ma białego Discorda.
Ja pierdolę, psychopata.
Nie, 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 nie.
Seniorita. 30 centymetrów moja pyta.
Dzwoniąc do mojego instruktora, byłego oczywiście, bo już dawno zdałam, mówi tak: kurwa, nie sądziłem, że osoba, która potrafiła kiedyś jeździć, przynajmniej ze mną przy tych 30 godzinach, będzie w stanie mi teraz powiedzieć, że jechała 10 kilometrów bez opon. Ale co jest najlepsze, mój ojciec zareagował jeszcze lepiej, jak się o tym dowiedział. On mówi tak: dziecko, ja ci kupię Opla Corsę. Ona była bez wspomagania.
20 metrów cwel.
Wyobraźcie sobie fioletową multiple bez dwóch opon z tyłu, kurwa, taki jakby się samochód wznosił przód wyżej niż tył, taki lowrider, wiesz, kurwa, zaczyna skakać, odpierdać dzikie tensy, ta kurwa multipla.
Nie, nie, nie.
No,
Rozpędzasz się do 70 i
You're gonna see some serious shit.
Nagle w CB Radiu słyszysz takim, wiesz, głosem przez krótkofalówkę lift off. <laughs> I kurwa leci. I cyk, siadaj na butli.
Na słoiku.
Kurwa, dobrze nie słoiku właśnie.
Ajajaj.
Aż mi się reklama przypomniała słoików. Nasze nie pękają, nie? I podmienione na
W ogóle misiaczki pokażę wam, bo to jest coś, czym się jaram do oporu. Patrzcie, jakie urocze.
Czy to jest...
To jest 50.
Gorzej, 20.
To jest Red Bull i setka. I
Oj, Santa się odpalił, zaraz zobaczycie, kurwa, jego arsenał.
laka
Ej, to też jest taka mała.
No, półtora litrówka. Tak? Półtora?